Niezbędnik Poligrafa Mirosław Pawliński, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ale przede wszystkim witam naszego gościa Alicję Bednarek z firmy DigiPrint. Alu, miło Cię gościć po raz kolejny.
Dzień dobry mi również. Czy ktoś ci już kiedyś mówił, że mógłbyś być komentatorem sportowym w Polskim Radiu?
Nie.
Na przykład jak sławetny pan Zimoch?
Dlaczego?
Bo tak pięknie i szybko <laughs> mówisz.
Drodzy Państwo, ale to już zupełnie inna bajka i Alu, no teraz nie wiem, co mam powiedzieć. Cóż, porozmawiamy o marketingu po prostu.
Chociaż raz ja w drugą stronę zagięłam ciebie. <laughs> Musiałam, musiałam.
No dobra, i to Ci się udało. No dobrze, ale wracamy do naszego głównego tematu, czyli po prostu marketingu w poligrafii i tutaj małe zaskoczenie. Wiesz co, bo tak chwilę off the record żeśmy rozmawiali na temat, no właśnie, tego, gdzie istnieje drukarnia i czy w ogóle wykorzystuje drukarnia nowoczesne narzędzia, nie tylko do tego, żeby zrobić zlecenie albo pokazać swoją ofertę, ale również niejako bardziej żyć i interesować swoich klientów tym, co robi.
No tak. No i z tymi drukarniami faktycznie jest różnie.
Znaczy to nie jest tak, że my chcemy, drodzy Państwo, kogoś piętnować, żeby była sprawa jasna, to nie w ogóle nie o to chodzi.
Nie, no absolutnie.
Tylko po prostu obserwujemy rynek i Alu, cenię twoje zdanie. Ty też go tam dobrze, jak to się mówi, prześwietlasz.
No bardzo dziękuję.
Nie tylko od strony drukarni, ale w ogóle od marketingu, czyli od produktów, od tego wszystkiego, co się dzieje. No i okazuje się, że są to obszary naprawdę bardzo, bardzo ciekawe.
Tak, zgadza się. No, ja też tutaj nie mogę nikogo piętnować z prostej przyczyny. Sama zarządzam na przykład naszą stroną internetową i czasami też różnie jest z tymi aktualizacjami, ale faktycznie strona to jest coś, co w chwili obecnej, w czasach obecnych nie wypada mieć, tylko należy mieć.
Znaczy mieć...
Posiadać swoją własną stronę, witrynę internetową, adres www.
Nie no, poczekaj.
Należy ją zaktualizować, mieć aktualne tam dane, adres, telefon, adresy mailowe, pod którymi można się kontaktować, chociaż jakieś podstawowe portfolio produktów.
Tak. Ale proszę cię, ja oglądałem ostatnio strony internetowe i do tego się bardzo dobrze przygotowałem. Przejrzałem 23 strony internetowe drukarni i wyobraź sobie, że tylko 3 z tych wszystkich drukarni posiadały coś takiego jak aktualności, czyli krótko rzecz biorąc coś w rodzaju bloga czy jakkolwiek, takiego działu, gdzie pokazują, prezentują, co się u nich dzieje na bieżąco.
Mhm. Tak, zgadza się. To znaczy, wiesz, teraz mamy jeszcze takie możliwości, że gro ludzi obserwuje też Facebooka czy LinkedIna, więc czasami się zdarza tak, że faktycznie te aktualności są przerzucone na te po prostu portale społecznościowe. Nie wszyscy tam wchodzą, ponieważ nie wszyscy mają te konta, mimo że Facebook można też przeglądać stronę firmową na Facebooku, nie będąc zalogowanym.
No to wypadałoby taką stronę mieć. Nie wiem, czy aktualności są niezbędne, ale myślę, że podstawowa wiedza produktowa co do danej strony, co tam można znaleźć w tej firmie, no to musi być, to jest must have.
No ja ostatnio oglądałem jedną z takich naprawdę wybranych z całej tej grupy, od dechy do dechy i powiem Ci, że to, co mnie zaskoczyło, to to, że tam są tylko takie informacje, jakby to powiedzieć, stabilne. Czyli tam się nic nie dzieje. Jest witryna, ale tam się nic nie dzieje.
Słuchaj, no kto nie ma problemów z witryną, niech pierwszy rzuci kamieniem, to tak jak powiedziałam. No, ty mi też zwróciłeś uwagę, że ej, ale tam na blogu to nie mogłem znaleźć jakiejś informacji. No momentalnie się poprawiłam. Faktycznie.
Ja nic takiego nie mówiłem.
Nie powiedziałeś dosłownie, ale faktycznie zerknęłam na tą stronę z innej strony, innym okiem popatrzyłam i trochę tam zmian powprowadzaliśmy, no bo to są cenne uwagi. Faktycznie, jeśli ja prowadzę stronę już kilka lat, to teraz wypada ją odświeżyć po prostu. Pomyśleć, co można zrobić nowego, żeby więcej zachęcać ludzi i trochę tam zmian wprowadzamy. Bo ludzie korzystają z internetu, chcą informacji i nie chcą ich szukać, bo już nikt nie chce klikać kilkukrotnie, tylko chce raz i tam ma być wszystko najlepiej.
Dokładnie to, co ich interesuje.
Dokładnie tak.
No tak, i to jest bardzo, bardzo trudne. Ale wiesz co, tak a propos tego internetu, to wiesz, że jest temat, o którym przez moment rozmawialiśmy, no właśnie, off the record, a Państwo znacie ten temat, bo hasło jest niesamowite, z niesamowitą siłą oddziaływania, czyli po prostu web to print. Ot taka sobie witryna w internecie.
No tak, tak. Mamy kilka takich stron w Polsce. Faktycznie mam wrażenie, że za granicą to jest rozbudowane już po prostu bardzo, bardzo mocno.
Znaczy ja jestem zaskoczony tym, że w Polsce ten temat w ogóle prawie nie istnieje. Za wyjątkiem tych największych przykładów, o których wszyscy wiedzą dookoła.
Tak, zgadzam się z tym w 100%. No jest to temat, który u nas jeszcze raczkuje. Web-to-Print, Web-to-Pack, wszystko przed nami.
Znam drukarnie, które posiadają wszystkie rozwiązania z Web-to-Print. Naprawdę.
A korzystają z nich?
No, chyba nie. Krótko rzecz biorąc, naprawdę wszystkie.
No może czekają na dobry moment dla nich.
No, ale to jaki moment?
Ale dla nich. No, moim zdaniem ten moment jest już w zasadzie.
Ale jaki moment?
To już był, bo pandemia, to bym powiedziała, że tamten rynek e-commerce, który wzrósł o te kilkadziesiąt procent, no to był moment, żeby to uruchamiać.
No tak, ale wszyscy patrzyli na to, żeby uruchamiać raczej nie Web-to-Print, tylko po prostu sklepy, nie?
Ja wiem,
To jest zupełnie inna sprawa, to jest zupełnie inny obszar. Tylko tyle, że ktoś to musi zapakować, no i
tak.
Tak, to prawda. No, rozmawialiśmy o tym, że faktycznie ostatnio był wywiad z Robertem Brzóską, czyli założycielem firmy InPost, że przyszłościowo to właśnie te opakowania e-commerce według niego będą cały czas jakby na stabilnym poziomie wręcz rosnąć, bo w dobie szalejącej inflacji ludzie będą szukać oszczędności, prawdopodobnie również w internecie, więc ten rynek tych opakowań może rosnąć. No i teraz pytanie, czemu my tego Web-to-Pack i Web to Printa cały czas mamy tak mało?
A jeszcze jest Web-to-Label.
I Web-to-Label jest, a my wszystko mamy w swojej ofercie w DigiPrint.
Tak, no i to było lokowanie produktu.
Otóż to.
Cóż.
<laughs>
<laughs> Wiesz, co mnie zaskakuje, że te witryny są po prostu podobne do siebie. Tak naprawdę ten Web-to-Print, jak włączymy i zaczniemy przeglądać internet w Polsce, to one się może różnią jedynie kolorem i ewentualnie gdzieś tam ceną na którymś miejscu po przecinku, ale tak naprawdę one się niczym nie wyróżniają.
Tak, pewnie masz rację tutaj. Ja próbując kilkukrotnie zamawiać coś przez Web to Printa, miałam problemy techniczne takie, że wolałam jednak pisać maile.
Bo?
Bo tak patrząc z punktu widzenia dla mnie jako użytkownika, faktycznie musiałam się za dużo naklikać.
No właśnie, to takie dziwne trochę, nie?
No, powinien być tak ten ładnie nazywany UX faktycznie dopracowany mocno, czyli user experience, żeby to się fajnie klikało, żeby to się szybko, sprawnie zamawiało. Być może ja tak mam. Te wszystkie web-to-printy fajnie funkcjonują, to się fajnie kręci. Jest tego jeszcze relatywnie mało u nas na rynku, ale należy o tym pamiętać, żeby to po prostu było faktycznie dopasowane do tego, żeby użytkownicy chcieli z tego korzystać. Oni muszą chcieć to po prostu zamówić tam szybko, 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 sprawnie, ze sprawną wysyłką.
No dobrze, to poczekaj, poczekaj. Drukarnia po prostu instaluje sobie Web-to-Print. No dobrze, zainstalowali, ale później pozostaje jeszcze coś takiego jak, no właśnie ta działka, o której rozmawiamy, czyli po prostu marketing, czyli przygotowanie tego, co się znajduje w środku i jak to rozreklamować i czy w ogóle posłużyć się tylko i wyłącznie drogą elektroniczną.
Znaczy, wiesz, no to też nie jest tak, że to trochę jak z maszyną poligraficzną. To nie jest tak, że my sobie kupimy maszynę i później się zastanawiamy, co z tym robić. Z web to printem,
Znaczy, poczekaj, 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 jak to kupimy maszynę i później się zastanawiamy, co zrobić. Ja myślałem, że najpierw zastanawiamy się, co zrobić, a dopiero później kupujemy maszynę.
no właśnie dlatego mówię, że z tym oprogramowaniem czy z web to printem, jeśli chcemy sobie zainstalować w drukarni, stworzyć taki sklep, to dokładnie nie, jakby to się tak nie dzieje. Czyli nie kupujemy tak maszyn, nie kupujemy tak oprogramowania. Musimy mieć pomysł, musimy wiedzieć, co chcemy tam włożyć, jakie produkty, dla jakich klientów i wtedy możemy działać. I wtedy robimy strategię i robimy plan. Bo trochę ciężko jest po omacku coś robić, czyli kupić, a później myśleć, co ja tam powrzucam. Plan to jest podstawa po prostu działania w takim przypadku.
I koniecznie promocja. No, jeśli mamy sklep internetowy, no to ktoś musi o nim się dowiedzieć. No jak on ma się dowiedzieć? Albo robimy newslettery internetowe, albo wrzucamy stronę na Facebooku. No promocja, promocja i jeszcze raz promocja.
Ale promocja nie tylko na zasadzie, że promocja, tylko po prostu trzeba rzeczywiście poszukać sobie tej grupy odbiorczej, nie?
I nawet do naszych obecnych klientów. Grupy docelowej. No, jeśli wiemy, co chcemy włożyć w ten sklep, no to też wiemy, dla kogo to jest, więc musimy do tej grupy docelowej dotrzeć.
A co ostatnio kupowałaś?
Buty.
Były zapakowane?
Powiem tak. Ostatnio robię zakupy faktycznie przez internet, jakoś częściej ta pandemia. Trochę jestem chyba tym konsumentem, którego też przyzwyczaiła do zakupów większych przez internet i powoli przestaję lubić w sklepach. I tak z tego, co czytam, część osób faktycznie ma. I te opakowania, które są do przesyłek, są relatywnie proste i bardzo mi się podoba to, że są do użytku ponownego, czyli odsyłamy w tym samym opakowaniu, w którym przyszło, nie martwimy się. No to jest super, to jest właśnie user experience w ogóle ekstra. Ale to są opakowania proste. Przynajmniej te duże sklepy, które mają, to są opakowania proste, tam nie ma żadnych udziwnień, że tak powiem. Tam jest logo, etykieta wysyłkowa, dziękuję, do widzenia.
Mhm. Ewentualnie jakaś instrukcja obsługi, jeżeli potrzeba.
Ewentualnie tak, piktogram, jak użyć drugi raz opakowania, <laughs> jeśli jest bardziej skomplikowane faktycznie. Także tutaj, jeśli chodzi o takie wysyłki zbiorcze, to tam nie poszalejemy.
Mhm.
Nie poszalejemy przy takim, przynajmniej widzę, że nie szaleją firmy, bo szaleć można. Bo szaleć można, przecież druk na tekturze cyfrowy, to tam można robić cudawianki.
Nie tylko na zewnątrz tego opakowania, ale też w środku.
Naprawdę. Oczywiście. Oczywiście, my możemy sobie robić tę kampanię, mamy Święta Bożego Narodzenia zaraz. No jestem ciekawa, kto zrobi nam kolorowe opakowania na tekturze falistej w choinki, albo w gwiazdki, albo w cokolwiek. No ja bym tego chciała, bo tych zamówień przez internet będzie masa. Przecież to jest peak season dla nich. Dlaczego nie skorzystamy z tego?
A takich sezonów jest trochę w roku.
No jest.
Jakby na to nie patrzeć, nie? Bo za moment będą walentynki, później będzie zupełnie coś innego.
Za moment będą walentynki, ale wcześniej mamy jeszcze Black Friday, zdaje się, Cyber Monday, przepraszam. To też są te cykliczne dni, kiedy ludzie robią dużo więcej zakupów. To jest dużo więcej zakupów.
Ale wiesz, jak to jest. Nikt w to nie wierzy w Polsce.
Wiesz, jak to jest? W Polsce mamy generalnie problem taki.
Znaczy głośno tak wszyscy mówią, nie? Ale każdy zagląda do internetu, a może coś wyhaczy, nie?
Tak, ale bo mam wrażenie, że w Polsce... To ostatnio rozmawiałam ze znajomym z branży i rozmawialiśmy na temat rynku opakowań. I ja mam taką opinię, nie wiem, czy ona jest dobra, czy nie. To jest absolutnie jakby gdzieś takie moje spostrzeżenie w funkcjonowaniu w naszym kraju, że dopóki nie zobaczymy, że komuś wyszło,
Najlepiej sąsiadowi.
najlepiej sąsiadowi, to my tego nie zrobimy. Czyli musi być ta osoba, ta firma, która wyjdzie przed szereg, jej wyjdzie jej pójdzie fajnie, to my powiemy ok.
Ale wiesz, dlaczego ruszyłem Web-to-Print? Dlatego, że jest obszar B2C w tym Web-to-Princie, czyli krótko rzecz biorąc drukarnia tworzy swoją witrynę i po prostu oferuje swoje usługi, ale jeszcze jest obszar B2B.
Tak. Tak, jak najbardziej.
I to jest dopiero zagwozdka.
To jest w ogóle świetne rozwiązanie.
No ale wiesz co, spotkałem jedną drukarnię, uważaj, jedną drukarnię, która to robi, która to wdraża. No właśnie, koncept i powiem Ci, że jestem mile zaskoczony, bo oni realizują projekt, o którym my żeśmy kiedyś pisali. Oj, jak mówię kiedyś, to chyba ponad dekadę temu.
Mhm. No to faktycznie kiedyś, kiedy jeszcze ten Web-to-Print to pewnie był w mocnych powijakach. Wydaje mi się, że to też rozmawialiśmy o tym, że w dobie tych piw kraftowych, tego rynku eko, który się mocno rozwija, tych małych firm lokalnych, to to są strzały w dziesiątkę, bo te firmy gdzieś muszą te opakowania kupić. Jeśli dostaną te opakowania, nie dość, że w dobrej cenie, to jeszcze fajnie obrandowane, no to kurczę, róbmy to.
A przecież rośnie cały rynek wegan.
Otóż to.
Chociażby.
Otóż to, tych lokalnych firm, no bo to, że rynek wegan rośnie, to też są te duże firmy. Faktycznie to są duże firmy produkujące różne produkty też spożywcze, ale są też małe, naprawdę lokalne firmy i ich jest coraz więcej, które zajmują się produkcją, nie wiem, zdrowego jedzenia, tak?
Ich jest coraz więcej.
Czyli bez żadnych dodatków, konserwantów i tak dalej, i tak dalej. I to są firmy, które też potrzebują opakowań.
Niesamowite, nie?
Znaczy tego jest dużo, tego jest dużo. Mi się wydaje, że jest coraz większa świadomość wśród branży poligraficznej, bo to nie jest tak, że my to sobie o tym rozmawiamy, a inni to tego nie wiedzą i tylko Mirek z Alą o tym rozmawiają. Nie, absolutnie. Tych firm jest naprawdę coraz więcej i to jest fajne. To jest fajne, że się rozglądają wszyscy dookoła i szukają nowych możliwości.
Alicja Bednarek z firmy DigiPrint i za moment ciąg dalszy naszej rozmowy. No dobrze, ale powiedz mi, jak to jest, bo znowu rozmawialiśmy chwilę off the record i Państwo tego nie słyszeliście. Jak to jest, Alo, że wasi handlowcy z DigiPrintu wiedzą dokładnie, co się dzieje z oprogramowaniem, czyli co u którego klienta jest drukowane i jak jest ten Web-to-Print wykorzystywany?
Od razu uprzedzę, nie spodziewałam się tego <laughs> pytania i w ogóle jestem zaskoczona. Jak to się dzieje? No, zespół mamy taki dobry. Jakby mamy te relacje z klientami takie, że też posprzedażowo staramy się dbać o klientów, tak? O nich, żeby faktycznie to było zaopiekowane od początku do końca. Ostatnio zresztą sam chyba mi wspominałeś, bo Rozmawiałem z jednym z naszych klientów, że bardzo chwalił naszą obsługę posprzedażową, ponieważ ja tak nazywam między innymi nasz dział serwisu i faktycznie dbamy o to, żeby klienci, którzy mają gdzieś zagwozdkę, pytania, żeby mogli do nas zawsze zadzwonić, podpytać, my odpowiemy, podpowiemy.
Tyle było z lokowania produktu, ale tak naprawdę to nie rozmawiamy o innych rzeczach, tylko właśnie na temat Web-to-Print, czyli krótko rzecz biorąc oprogramowania, które, drodzy Państwo, dzisiaj jest absolutnie chyba numerem jeden, jeżeli chodzi o to, by drukarnia dalej mogła żyć albo inaczej funkcjonować na tym rynku, pomimo tego szaleńczego środowiska, w którym wszyscy w tej chwili żyjemy.
To znaczy tak, to co też powiedziałam wcześniej, że zakup oprogramowania to nie jest, nie robi się tego tak, jak się nie kupuje maszyny. Tak? Nie robimy tak. Nie kupujemy i później się nie zastanawiamy. I też tak mogę powiedzieć, jak wygląda u nas proces sprzedażowy, czyli jeśli klient chce kupić oprogramowanie, to dopasowujemy to oprogramowanie do jego potrzeb. To tak, żeby to miało ręce i nogi, żeby to oprogramowanie przynosiło mu korzyści i efekty.
Ale wiesz, niektórzy kupili pudełka, postawili na półce i one stoją. To mówiliśmy o tym wcześniej.
Tak, no my takich sytuacji nie mieliśmy, ponieważ też mamy dział wdrożeniowy, software'owy. No ja mogę wypowiadać się o naszej firmie. My mamy dział wdrożeniowy software, gdzie u nas jeśli te opakowania, te oprogramowania są faktycznie kupowane, to później zajmujemy się również wdrożeniem. Także pilnujemy tego od początku do końca, żeby to dobrze funkcjonowało.
Myślisz, że jest szansa na to, żeby jednak te zainteresowanie do tego typu rozwiązania wzrosło?
Myślę, że tak. Będziemy niedługo wdrażać takie oprogramowanie w jednej z drukarni, więc mam nadzieję, że to będzie pierwsze z wielu kolejnych. Myślę, że to jest to, co rozmawialiśmy. Muszą konsumenci, klienci zobaczyć, że to działa, że to się sprawdza.
Mhm.
W tym przypadku, że są z tego pieniądze i wtedy będą bardziej faktycznie nastawieni na zakup i na rozwiązanie takiego, na zakup takiego rozwiązania.
Ale przed momentem również wspomnieliśmy o takim rozwiązaniu B2B, jeżeli chodzi o wykorzystanie Web-to-Print. I to jest trochę zaskakujące, że mimo wszystko przy takim rynku prawie 40-milionowym jednak rozwiązania B2B w obszarze Web-to-Print no prawie w Polsce nie funkcjonują.
Tak, to faktycznie jest zastanawiające. Ja pamiętam, kilka lat temu odkryłam taki francuski sklep, który jak się okazało miał jeszcze kilka innych odnóg i tam można było kupić totalnie wszystko. Ja w ogóle byłam zakochana, bo tam były świetne opakowania. One były bez nadruków, bo to były opakowania w dużej mierze też kraftowe, czyli z papieru typu kraft. Były tekturowe, ale na przykład jestem sobie kwieciarnią z mojego miasta w Legionowie. Wchodzę na stronę tego sklepu i ja sobie kupuję opakowania na bukiety obrandowane. Czy 20, czy 30, ile mi potrzeba. Ja wiem, że to może nie jest gigantyczna liczba, ale takich kwieciarni mamy w Polsce X liczby. I załóżmy, że te kwiaciarnie po prostu będą zamawiać te opakowania. Albo piekarnie lokalne, tak? No, cukiernie i tak dalej, i tak dalej. Ten rynek jest. Mógłby ktoś powiedzieć, że okej, mamy inflację, firmy się zamykają. Jasne, ten problem na pewno będzie, ale liczmy się z tym, w sensie mam nadzieję, miejmy nadzieję, że ten problem też nie będzie na tyle duży i uporamy się z nim, że faktycznie to będzie wszystko funkcjonować w dalszym ciągu.
Ale gdybyśmy mogli podawać takie przykłady, to ja na przykład rzuciłbym wizytę u fryzjera. Krótko rzecz biorąc, dlaczego po wizycie u fryzjera nie ma zdjęcia i nie dostaje tego zdjęcia później wydrukowanego, nie? Ciekawe. No przecież i tak biorę namiary do klienta, skoro już zamawia tą swoją wizytę na konkretną godzinę i tak dalej, i tak dalej.
Tak, też można by, ale myślę, że to jest takie bardziej skrajne, bo wiesz, no to
No zobacz. No to jest skrajne, ale przecież to pokazuje, jak bardzo ten rynek dookoła nas funkcjonuje.
tak, to na pewno, dlatego mówię, że to, co ty zwróciłeś uwagę, że te B2B i cały czas tego nie widać. No, nie wiem, może my źle szukamy albo źle patrzymy.
Nie wiem, wiesz co, znam wiele drukarni, z którymi rozmawiamy i zawsze pytamy o rozwiązania Web-to-Print z różnych obszarów, czy B2C, czy B2B i zazwyczaj ci, z którymi rozmawialiśmy, to polegli na rozwiązaniach B2C. Po prostu stwierdzili, że nie będą walczyli, uważaj, nie będą walczyli cenowo z konkurencją, która jest po prostu lepsza.
Okej, ale to masz B2C, ale na przykład B2B, to ty mówisz, że ty znasz dużo drukarni, które mają takie podejście, a ja znam z drugiej strony kilka przedsiębiorców, kilkoro przedsiębiorców, czy różnych przedsiębiorców, którzy chcą zamówić opakowania dla swojej firmy, małej, lokalnej firemki i mają problem, bo nie wiedzą gdzie.
No tak.
Albo znajdą miejsce i po prostu nie mogą się z kimś dogadać, bo ktoś, nie wiem, przeoczy maila albo mała ilość. No wiesz, jak się podchodzi, niektórzy podchodzą może o tak. A co tam 20 opakowań. Ale ktoś weźmie 20 opakowań teraz, a następnym razem weźmie ich 50. Bo tak, no bo też wydaje mi się, że trzeba pamiętać o tym, że mały lokalny przedsiębiorca ma mały <laughs> lokalny budżet.
Albo 100.
I ten budżet, okej, jeśli mu się sprawdzi, powiedzmy, jakaś jego mała kampania, bo tacy przedsiębiorcy też robią, nie wiem, prezenty świąteczne dla kogoś, ktoś u nich zamawia. Oni też to chcą fajnie zapakować. No to jeśli im się to sprawdzi raz, to drugi raz ruszą z większą promocją, tak? I to już będą gdzieś tam udoskonalać. No, trochę nie myślimy, wydaje mi się, tymi kategoriami. Ja wiem, że najłatwiej się nastawić na duże nakłady i po prostu duże zyski, no ale chyba biznes trzeba trochę rozpraszać i trochę się zastanawiać, co będziemy robić za chwilę, tak jak to będzie wyglądało wszystko.
Ale poczekaj. Wiesz co, gdybym miał drukarnię, to ja naprawdę bym się cieszył, żeby mieć 1000 klientów z nakładami po 20-30 opakowań, niż 10 klientów, którzy robią tysiącami te opakowania.
Myślę, że to kwestia podejścia drukarni. Bo pamiętaj, że masz 20-30 klientów, to masz 20-30 paczek do wysyłki, po prostu pakowanie, kurierzy i tak dalej, i tak dalej. Musisz sobie tą logistykę zorganizować.
Ale i marża jest inna.
Oczywiście, że tak.
A poza tym zobacz, jak wtedy rynek się zachowuje, jak z dużych klientów odejdzie mi dwóch, trzech, ze względu na to, że coś się tam wydarzy, a to inflacja, a to koszty, a to to, a to tamto, no to tutaj przy takiej rzeszy klientów mniejszych, no nawet jak odejdzie 10%.
Tak. Tak. No, dlatego pytanie, czy taka...
Zobacz, to mówimy o jakiej ilości, 10% z 1000, no to trudno, no to przeżyje.
Tak. No ale dlatego pytanie, czy teraz ta dywersyfikacja tego biznesu, po prostu rozproszenie go trochę, nie jest dobrym pomysłem na to, co może się wydarzyć, tak, w dobie tej inflacji. Czy może faktycznie to nie jest gdzieś pomysł na działanie?
Ale drodzy Państwo, my cały czas rozmawiamy na temat marketingu, na temat tego, gdzie drukarnia może poszukiwać swoich miejsc i jakich rozwiązań stosować, żeby po prostu funkcjonować i przeżyć w tych trudnych, naprawdę trudnych czasach.
Tak jest. No.
Alicja Bednarek, naszym gościem, firma DigiPrint. Alu, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą pogaduchę, a za moment będziecie mieli taką ciekawostkę, ale to za moment.
Dzięki wielkie, do usłyszenia.
I zapraszamy do kolejnego niezbędnika poligrafa, który będzie emitowany w każdy czwartek o godzinie 15. Do usłyszenia.